Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałam zdrapki za 45 zł. I mam tak, już dawno nie drapaną krzyżówkę XXL, do tego czas na milion, czarny diament i różowy diament. A tu będzie taki wyjątek, że nie są to zdrapki z mojej miejscowości, są to zdrapki z Milicza, ponieważ byłam tam akurat i sobie zakupiłam właśnie takie oto zdrapeczki. Różowy diament na początek mam z numerem pierwszym, a wygrywające to 57, 47, 14 i 32. Oczywiście, jeżeli ktoś jest z Milicza, to serdecznie pozdrawiam lub tam okolice, bo też po drodze po prostu jak widziałam kolekturę, to stanęłam. Już nawet nie pamiętam miejscowości, ale właśnie 48 tutaj nie ma, 57 jest wygrana, 46 nie ma, 18, 51, 34, 24 i 55, a pod 57, oh my god, czy wy to widzicie? V powinno być, tak, zgadza się, jest VV. No to jeszcze bardziej pozdrawiam Milicz z takimi super zdrapkami i to numer 1. Nie spodziewałabym się, że w jedynce takie coś będzie, ale taką dostałam. Zdrapka z numerem 3. Ok. A wygrywające liczby to 1, 19, 18, 13 i 11. No i gdzie tutaj jest? No, zaczęliśmy podwójnym obokiem. Dwunastka. 8 nie ma. No, mam takie niziutkie. 19 to jest największa z moich. 6, 27 nie ma. 37. Może jeszcze znaki specjalne. Dwójka obok, dziewiątki nie ma, czwórki nie ma, 25 też nie, 14 blisko, 17 też, 3, 21, 15, 38, 29, 45 i 24. Tutaj niestety już nie ma nic, ale plusik już jest, także dobra, zróbmy sobie teraz czas na milion z numerem 12 i na końcu krzyżówkę. Szukamy kasy, worka bądź sejfu.
Są okulary, kier, korona, arbuz, wiśnie, gwiazda, klucz, diamenty. Może troszkę jeszcze przybliżę winogrona, bo tutaj malutkie te symbole. Karta, jest pik, biedronka, karo, awokado, kłódka, kwiat, ananas, śliwka i podkowa, cytryna, zegar. Ostatnie dwie szanse. No niestety, nic tutaj nie ma nic. W tej nie ma nic. No dobrze, i krzyżówka z numerem 11. W bonusie mam Dniepr. Też nie naddrapałam, także nawet nie miałam czasu. M i Y. Na początek M jest, tu jest Y, M. No dobrze, na drugiej tu. I ostatnia jest M. Tutaj. Następne dwie to U oraz E. E, no to już bonus. Tu jest, tu. Dobrze, na drugiej tu. I ostatnia U i M. Chyba wszystko. Kolejne dwie literki to P i Z. P tutaj do bonusu.
Ok, i ostatnia jest P. Tutaj Z. Czy gdzieś jeszcze? Dobra, na razie nie widzę, może później. G i F. W bonusie nie ma tych literek. No to patrzymy, tu jest G, tu. Tu było jeszcze P. Tyle. Na tej F widzę, tutaj G i G. I tu jest jeszcze F. I ostatnia jest F, G i G. Kolejne dwie literki L i S. Też ich nie ma w bonusie. Na drugiej teraz L i S. Dobra, i ostatnia tutaj. Tu jest jeszcze L. Dobrze, kolejne dwie B i O. Też nie ma w bonusie. Tu jest O. Ezop jest pierwsze słowo. B i O. Na drugiej tu jest B, tu jest B, jest też O. I na ostatniej O i B. Kolejne dwie literki I oraz C. I jest w bonusie. No i tu teraz tu mam C. Jest też I. Tu było jeszcze O, tu było O.
Ok, na drugiej jest I, tu jest tu i C. I ostatnia, tu mam I, no chodź tutaj. Emil, tutaj pierwsze słowo. Tyle. Kolejne dwie, T i D. D jest w bonusie, no szansa na bonus jest, ale bardzo mała. D i T. Chyba tyle. Tutaj mamy Delfy, pierwsze słowo. I na ostatniej jest D i T. Tutaj, tutaj i tu. Dobra, ostatnie dwie literki. No to nie będzie bonus. J i K. K jest J. Czyli kończymy z jednym słowem na tej pierwszej. Tu jeszcze było S, a na drugiej jest K. Tutaj, tu. No, też nie ma, też jest jednym słowem. I na ostatniej K, literki sporo, ale niestety też mamy tylko jedno słowo. No dobra, nie będziemy przeciągać, bo już tu było 5000. RE, niestety krzyżówka też przegrana. No to dzisiaj na te przygotowane zdrapki za 45 zł. Jedyny różowy diament, który daje 5 zł na plusie. I w sumie jedyna wygrana, tak? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!